Witaj. Medytować możesz w każdej chwili, o każdej porze dnia czy wieczora. Jednak są dwa momenty, kiedy medytacja może być szczególnie korzystna. Ta, której słuchasz teraz, będzie idealna na poranek. Tuż po przebudzeniu lub po pierwszych porannych czynnościach, zanim jeszcze ruszysz do swoich codziennych zadań. Pozwoli Ci zachować spokój i skupienie przez resztę dnia. Zebrać siły oraz skierować energię na to, co dla Ciebie najważniejsze. Podaruj sobie te kilka minut. Potraktuj je jako prezent dla siebie. Przyjmij wygodną pozycję w dowolnym miejscu. Może to być nawet łóżko, z którego jeszcze nie wstałaś. Jeśli chcesz, możesz zamknąć oczy. I zacznijmy. Weź spokojny wdech przez nos i powolny wydech ustami. Spokojny wdech i powolny wydech. Postaraj się przedłużyć swój wdech. Niech będzie powolny, jak najdłuższy. Poczuj, jak powietrze wypełnia Twoją klatkę piersiową. Unosi brzuch. Zatrzymaj to powietrze na kilka sekund. I powolny wydech. Wypuszczaj to powietrze powoli ustami, czując, jakie jest ciepłe, gdy opuszcza Twoje ciało. Teraz sam powtórz to ćwiczenie. Weź jeszcze raz głęboki, długi wdech przez nos. Przytrzymaj i długi, spokojny wydech.
Spróbuj utrzymać ten rytm, jednocześnie słuchając mnie. Jeśli Ci się to nie uda, nie przejmuj się. Najważniejsze w tej praktyce jest to, że ją wykonujesz. Początek dnia jest wyjątkowo ważny, ponieważ to od niego zależy, jakie będzie nasze nastawienie przez cały dzień. Dlatego zacznijmy od wyrażenia wdzięczności. Pomyśl o jednej rzeczy, osobie lub zdarzeniu, o czymkolwiek, za co jesteś teraz wdzięczny. Skup na tym całą swoją uwagę. Weź spokojny, głęboki wdech i z wydechem poczuj rozchodzące się uczucie ciepła i wdzięczności. Pamiętaj, aby oddechy były głębokie i spokojne. Przed Tobą nowy dzień, a poranek to dobry czas na zastanowienie się, co chcesz dziś zrobić, na co chcesz poświęcić swój czas i swoją uwagę. To dobry moment na zastanowienie się nad tym, co jest dla Ciebie dziś najważniejsze. Może to być jakaś rzecz, mogą to być emocje. Może chcesz po prostu przejść przez ten dzień z radością lub spokojem. A może czekają na Ciebie dzisiaj jakieś wyzwania czy konkretne zadania do wykonania. A może chcesz po prostu sprawić, żeby ten dzień dla bliskiej Ci osoby był po prostu lepszy. Jednak nie planuj teraz całego dnia. Możesz to rozpocząć po medytacji. Teraz skup się proszę nad tą jedną rzeczą, która jest dla Ciebie dzisiaj najważniejsza. Daj sobie na to chwilę. Co chcesz dzisiaj osiągnąć?
Skieruj ponownie uwagę na oddech. Weź głęboki, powolny wdech i wydech ustami. I pomyśl o motywacji, o tym, dlaczego dla Ciebie tak ważna jest ta jedna rzecz, którą wybrałeś. Bardzo często wiemy, co chcemy zrobić, jednak rzadziej zastanawiamy się nad tym, dlaczego ta rzecz jest dla nas tak ważna. Dlatego daj sobie teraz chwilę na tą odpowiedź. Weź kolejny głęboki wdech i poczuj, jak powietrze unosi Twoją klatkę piersiową i brzuch. Przytrzymaj to powietrze i powoli wypuść. Gdy już wiesz, co jest dziś dla Ciebie ważne i znasz swoje motywacje, teraz pomyśl, jakie uczucia, jakie emocje to w Tobie rodzi. Jak chciałbyś się czuć przez resztę dzisiejszego dnia? Może chcesz odczuwać spokój i harmonię. Może chcesz być radosny, podekscytowany. Może chcesz utrzymać poczucie motywacji i determinacji w dążeniu do swojego celu. A może chcesz czuć pełne skupienie na czekającym cię zadaniu. Pomyśl o tym, co jest dla ciebie dzisiaj najlepsze. O tych emocjach, które chciałbyś dzisiaj odczuwać. Weź głęboki wdech i wraz z wydechem poczuj, jak to uczucie wypełnia twoje ciało. Poczuj, jak z każdym kolejnym wydechem rozlewa się coraz bardziej po twoim ciele. Od czubka głowy, przez szyję, barki, ramiona, klatkę piersiową, przez brzuch, po nogi, aż do stóp i czubków palcy.
Weź jeszcze jeden spokojny wdech. Przytrzymaj chwilę i powoli wypuść. Cały czas koncentrując się na wybranej przez siebie emocji. Pamiętaj, że w każdym momencie dnia możesz powrócić do swojego oddechu i do odczuwania tej emocji. Życzę Ci dobrego dnia. Jeśli spodobał Ci się ten materiał, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj kanał, a otrzymasz powiadomienia o nowych medytacjach. Pięknego dnia.